Witam wszystkich gorąco, cześć. Żeby Was przytrzymać, zainteresować mocno tym materiałem, który oglądacie, to Wam coś pokażę, co, be, co będę dzisiaj używał, nie? Endoskopię, przywitać się z Państwem. Dzień dobry, witam. A daj, przegnij się w drugą stronę, no widzicie. Taka jest to właśnie, taka to jest cecha tej, tego endoskopu. Kam, endoskop to chyba nie to medyczny termin, ale to jest kamerka inspekcyjna, niech będzie, że to jest właśnie kamerka inspekcyjna i ją użyję. A zaświecisz światłem ciągłym, a zmniejszysz to światełko, bo w oczy razisz. No. Także dzisiaj zanurkujemy w głąb cel tego akumulatora, który znacie, powinniście znać, kto mnie obserwuje. Tutaj w, głow, w, w prawym górnym rogu będzie link z kartą o tym akumulatorze, który wstawiłem, wrzuciłem do sieci trzeciego września, czyli zaraz będzie równy miesiąc. Dzisiaj mamy sobotni poranek, jak kręcę ten, te, te ujęcia dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także widzicie, fajny dzióbek, fajna głowica. Zaraz zmierzymy średnicę tej głowicy. Są różne wersje, osiem, sześć, to jest najcięższa, trzy i dziewięć. Także na razie odkładamy kamerkę. Czekajcie, zaraz będzie ciekawie. Także już zapowiedziałem górny prawy róg wcześniej, żebyście obejrzeli ten filmik o tym akumulatorze, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. To tylko teraz, tylko póki pamiętam, to wam pokażę, że dioda tutaj, zanim tej, zanim tej kamerki nie miałem, to sobie nieraz w akumulatory zaglądałem do środka poprzez inne urządzenia, tam jakoś zaglądałem i to jest właśnie dioda, którą też trzeba było trochę szczypcami ukruszyć, żeby była jak najmniejsza ta średnica. I ona cztery i siedem, nie? Ma średnicy, czyli zobaczcie, Jakie to jest małe, nie? Ale po co ja to wszystko mówię? Bo, bo po to, bo gdyż, ponieważ tutaj już wcześniej rozmontowałem, wymontowałem tą klapkę. W bardzo prosty sposób. To jest mój mega, mega pożyteczny przyrząd. To jest najlepszy otwierak stępiony. Nie skaleczy mnie, chyba że tu pod koniec jest ostrzej, ale tu czym bliżej mm, czubka ostrza, tym temp, to jest bardziej tępy ten nożyk. Tutaj mamy te, te koreczki gumowe. Troszeczkę je otworzę, niech się wietrzy. Troszeczkę je otworzę, fajny termin. Zdejmę te. Kiedyś, kiedyś jak ładowałem a takiego A G M-a innego, jeszcze miałem pieska i, i nie było tej pokrywki, to jak przeładowywałem, to te korki potrafiły wyskakiwać do góry i wtedy piesek miał radochę, bo mi jak krzyczałem, od ich szukaj. <laughs> Znajdy, znajdował te, te, te koreczki gdzieś tam bardzo daleko od, od, od źródła wystrzelenia, nie? Tych koreczków. Dobrze, także mamy kamerkę, mamy akumulator. A, troszkę źle zrobiłem, bo miałem zważyć, jak... A trzeba z koreczkami, nie? Dobrze, koreczki położę na górę. Wrócę do opowieści, w jaki sposób stałem się posiadaczem, bo może ktoś nie, nie oglądał tego wcześniejszego materiału, między innymi o tym akumulatorze, to nie wie, że on pochodzi, został, pochodzi, pochodzi z zachodu, jest raczej produktem oryginalnym. Jest, jak tu widzicie, żel. Pojemność jego to jest dwanaście i sześć dziesiątych amperogodziny, zmierzony według prądu dwudziestogodzinnego w fabryce, a dwanaście amperogodzin według prądu dziesięciogodzinnego. Jego mm, prąd rozruchowy to sto pięćdziesiąt amperów według normy E N. I tutaj takie inne cechy wymalowane na tej naklejce. Powiem szczerze, że myślałem, że, że to podejrzewałem, że może nie do końca to jest A G M, ponieważ jest bardzo ciężki, nie? I, i taki oryginalny, taki plastik fajny.
No, za głowy bym za ten akumulator, a bardziej za jego stwierdzenie go bez, bez ingerencji w środek, to bym nie dał głowy, że to jest, że to nie jest żel. Tak trochę bym się wahał, bo ten, co kupiłem, akumulator dla pana Kazika, dla pana Piłsudskiego, jako zamiennik tego akumulatora, to wiedziałem, że to już A G M, ale ten jest ciężki. Szkoda, że tamtego nie zważyłem. I, i, i pochodził z tego skutera Peugeot, Peugeot, tak, z Peugeota. I sprowadzony Peugeot z zachodu, myślę, no to może tam nie żałowali i to jest oryginalny, fajny żel. Ale zaraz zobaczycie, jak to jest z tą oryginalnością. I teraz tak, tamten akumulator wstawiony już działa, chodzi, jeździ w tym skuterze miesiąc czasu. Piłsudski zadowolony, jeździ, tylko wąsy mu spod kasku wystają, cieszy się jak dziecko, a chyba ma kosę z przodu. <laughs> Albo bardzo blisko. Nie, mówił, że dwanaście lat ode mnie starszy. Yy, czyli, czyli, czyli ma sześćdziesiąt osiem lat. Nie, no to kosy jeszcze nie ma z przodu. Ale wesoły człowiek, nowoczesny, młody. <laughs> Młody. <laughs> Młody rozum ma. Chociaż yy, jak każdy dorosły też jest yy, nieraz ulega jakimś pokusom życia <laughs> i wariacjom tego życia, nie? Każdy z nas odwala jakoś nieraz. Eee, e, e, a zresztą, po co ja to opowiadam? Nie, nie, nic złego nie robi, tylko no nieraz żartujemy, to kurde, tak jakbyśmy mieli po piętnaście albo po, po, po dwanaście lat. I tego. Tamten mu wstawiłem i zaraz za jakieś dwa tygodnie czy za tydzień poprosiłem, żeby tego nie wyrzucał i mi podarował ten akumulator. Miałem go rozciąć, zobaczyć, jak tam z nim jest, ale powiem szczerze, że szkoda już pieniędzy mi na brzeszczoty, bo tych akumulatorów przepiłowałem. Każdy brzeszczot to jest do wyrzucenia praktycznie po takim cięciu akumulatora. Raz, że też to raz brzeszczot, dwa, że to jest dosyć niebezpieczne i ekologicznie, i dla, dla rąk, dla przecież ten ołów, skóra się wchłania, nie? Także zważymy, zmierzymy. Najważniejsze, że mam ten akumulator i mogę się podzielić z wami wiadomościami o nim, że jest dobrze, że, że jest do kitu już, wartość złomowa, chociaż on przed wymianą jeszcze go ładował, zanim, mówię, dobrze go naładuj, zanim wymienimy, ale nie mógł odpalić, a to już ja go nie ładowałem, nic on. Powiedzmy, że stoi miesiąc po, po tym ostatnim ładowaniu i już on nie odpalał tego jego skuterka. Także S O H osiem procent, S O C jedenaście procent, rezystancja okropnie duża, sto osiemdziesiąt, prawie dwa milioma, prąd rozruchowy osiemnaście amperów, napięcie dwanaście zero, dwanaście i siedem setnych wolta. Nie ma czym tu się chwalić. Szkoda, że nie, nie zważyłem właśnie tamtego akumulatora, który kupiłem jako żel, ale wiedziałem od razu, że będzie to A G M. Taka waga. O. A tu z góry lampa świeci, tak. Kurde. O. Dobra. Teraz dodajemy klapkę i koreczki na wagę. No, już poleciał. Pieska już nie ma, to nie ma kto szukać, ale fajnie. Szczęś-, szczęśliwie spadł pierwszy raz blisko, a teraz musiałem. Dobrze, że daleko nie poleciał. Ile tutaj mamy? No, można powiedzieć cztery kilogramy. Dobra. A już jesteśmy przy wadze. To coś zważymy innego. To jest taki akumulator Yuasa z płynnym elektrolitem, ale on ma tylko pojemność cztery i dwie dziesiąte amperogodziny, nie? O nim kiedyś opowiem, nie? Bo go kupiłem, przechodził u mnie test normy, według normy C C A i tak właśnie się bardzo zniechęciłem do kręcenia, bo dużo się namęczyłem i zamrażałem go i, i tego, i złożyłem film Wszystko pięknie, ładnie i czyściłem, jak ja to mówię, pul-, pulpet z laptopa, pulpit. I tak czyściłem ikonki, że wyrzuciłem do kosza cały filmik, nad którym długo, długo pracowałem. To było chyba, co tam było, to było styczeń, luty, marzec, jakoś tak. Ale go zalałem i od tamtej pory, po tym teście C C A, bo go prądem takim chyba pięćdziesięcioamperowym dusiłem, nie, nie ładowałem i za jakiś czas zrobię o nim filmik. Aha, a jeszcze chciałem powiedzieć, że ten zamiennik z tego filmu, yy, który tam obejrzycie, z tego, z tej karty, to koszt, zapłaciłem na Allegro sto osiemdziesiąt złotych. Nie mówię o tym, żeby było jasno, tylko o tym akumulatorze opowiadam, który kupiłem. sto osiemdziesiąt. W naszej miejscowości siedmioamperogodzinny akumulator z płynnym elektrolitem Piłsudski chciał kupić za, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych chyba. Tak. Ja mówię, czekaj człowieku, kupię tobie A G M-a chociaż, nie, nie z płynnym elektrolitem do skutera nowoczesnego, nie. Chociaż, chociaż ja, wiecie, troszkę elektrolitu mam we krwi, nie jestem przeciwny, ale, ale do skutera i, i, i jeszcze dla, dla prostszej obsługi na pewno jest lepszy A G M, nie? Bo aha, tam te, też było mm, takim problemem, że, że, że ten pan Kazik wahał się, bo, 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 bo coś tam z elektrolitem trzeba zalewać, mi opowiadał, nie? Już ja go tam nie wkręcałem, nie mówiłem, że to i proste, i, i, i nieproste, zależy jak ktoś się zaangażuje, jak ktoś podejdzie do tego tematu. Jeden powie, że to proste, drugi, że, że nieproste zalać elektrolit, y, sformo-, uformować, sformatować, uformować ten później akumulator. Także na pewno prościej jest kupić A G M-a, nawet jeżeli pisze na, na, jest napisane na akumulatorze żel, to nie wierzcie, bo ja jak wspominałem, żel to, żela to może z dwadzieścia lat nie widziałem na własne oczy. Kiedyś właśnie miałem do czynienia, że kiedyś było więcej żeli po prostu. Więcej żeli. No już jak taki mały akumulatorek, no fakt, że bardziej z U P S-ów jakiś tam, z tych, tych monitori-, mo-, stacji monitorowania, stacji alarmowych jakichś, to były żele. Teraz sprzedaję jako żele, nie mówiąc już o dziedzinie motoryzacji, nie? I, i, i kantowania żel A G M. Ale kiedyś żel w stacji, jeszcze się powtórzę, jakiejś tam U P S-u czy, czy innej, czy w innym urządzeniu to był żel. Teraz już żel to tylko na, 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 na papierze, na naklejce. Dobrze, to zaglądamy do tego środka. Jak to mówią, do brzegu, do brzegu. Bo się rozgadałem. Włączam. Oczywiście kamerkę kupiłem za swoje pieniądze. Oczywiście też jakość obrazu nie jest idealna, jeżeli nagrywamy krajobrazy tak, takim, takim obiektywem, nie? Ale czym bliżej właśnie, oj, drży, te drżenia takie są. Można fajnie to, ale to jak będziecie zainteresowani, to opowiem innym razem. Dobra. Teraz jedną celę odwiedzimy, a później już y, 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 nagram, bo, bo, bo kamerka ta y, inspekcyjna nie nagrywa dźwięku, tylko obraz. I odwiedzimy z takim obrazem, z taką rozdzielczością, a później na, nagram już ten filmik i może będę mówił podkład tam, gadka szmatka będzie już z innego mikrofonu, nie? Dobra, to tylko jeszcze teraz pokażę, jak, jak, jak. No oczywiście, wiecie, zapomniałem powiedzieć, środowiskiem pracy tej kamerki nie jest cela akumulatora, ale ten akumulator tak czy inaczej jest suchy. Trochę go przewietrzyłem, nie? I, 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 i damy dla wygody ten, tą, tą celę prawie środkowo, jak ja to nazywam. No, ręka drży. O, widzicie? Można jakoś... Mm, o. Już nie chcę tam dotykać, nie, bo to można przybliżyć. O. Można nawet chyba zdjęcie zrobić. A, teraz nic nie robię. Teraz zrobiłem zdjęcie. A przytrzymam ten przycisk. A nie, to ja naciskam zooma niżej. Teraz zdjęcie zrobione, a teraz przytrzymam, będzie nagrywanie. O.
Teraz właśnie wyjmę to. Także kończymy tą scenę i dalsza scena to będzie nagranie z, tej, z tego wielkiego mm, obiektywu, nie?
Nie gadamy, nurkujemy, także obraz jest brzydki, ale po zanurkowaniu do celi wszystko trochę się stabilizuje, czyli obiektyw fajnie nagrywa, jeżeli jest blisko celu. Krajobrazu tym nie polecam obiektywem nagrywać. Nie ma tutaj i nigdy nie było żelu, to jest technologia A G M. I tutaj w tej celi to przetrenujemy troszeczkę podświetlenie. Je zwiększam, zmniejszam, zmniejszam bardziej, aż wcale wyłączyłem to. To jest chyba najlepszy poziom jasności do nagrywania. No widać troszeczkę tutaj korozja, a tutaj dla przykładu jaki jest ołów czyściutki. Mowa o tym, tym, tym zgrubieniu. Nie zjeżdżam niżej, żeby nie dotykać tej, tej, tej maty, bo szkoda, szkoda kamerki. Tak poświęciłem się. Tutaj jednak jest sucho, ale tak czy inaczej to ta kamerka troszeczkę jest skonstruowana tak, żeby w jakimś tam środowisku, może nie tyle akumulatora, ale czy w środek cylindrów w samochodach, czy tam takie bardziej z, z, z lekką chemią, nie taką żrącą, jaką jest elektrolit. Tutaj troszeczkę mówię, przepraszam za te takie wygibasy, uczę się nagrywania tą kamerką, także no, między innymi kupiłem do też obserwacji, co się dzieje nie tyle w przyrodzie, co właśnie w, w sprzęcie elektronicznym, mechanicznym. Nieraz nie odkręcając obudowy będzie można zajrzeć, chociaż może też tak się skończyć, że ta kamerka będzie sobie leżała na półce i, i tego. I pieniądze wywalone w błoto. Nie, nie, raczej nie. Także dziękuję za uwagę. Może komuś to się przyda. Pozdrawiam sprzedawców, którzy kantują klientów, że to jest żel. W czym jest problem? Problem jest w tym głównie, że, że, że jesteśmy wprowadzani w błąd.
A w, a w tle jest korzyść materialna, bo jeżeli można kupić ten taki akumulator A G M za sto osiemdziesiąt złotych, można kupić za czterysta pięćdziesiąt taki sam, tylko w tym sklepie bardziej nachalnie będzie reklamowane, że to jest jednak żel, bo kosztuje drogo i to musi być żel, to o to jest najgorsze, a tak to przyzwyczailiśmy, że jesteśmy, jak to się mówi, dymani. Cześć i czołem.